Niechłonin, w drogę! O kurwa, ale, ale normalnie ekipa z tyłu.
Pięknie w lustereczku to wygląda.
Ojej, ludzie to jeżdżą, naprawdę.
Ja powiem ci tak, znam cię na tyle, że nawet wiem, jak łapiesz oddech.
Może to milicja? Ej, tutaj po lewo desto, jak się prześpisz w nocy, to daję ci stówkę.
Mam, mam.
Gdyby nie te dziury, to nawet można by dać dwa na dziesięć. Co odcinek, to na końcu byśmy kończyli go tak. Proszę bardzo. Burżuazja stoi. <laughs> Siemano. Co to? Ej! Kurwa, muszę kask zdjąć, bo zaraz się zagotuję. Kalesony założyliście, bo ja nie założyłem. Bo za ciepło. Ty to nawet majtek nie założyłeś.
O, Drumin, pa.
Wszyscy słyszą, jo?
Jo.
O kurwa, ale, ale normalnie ekipa z tyłu. Kurwa, że mnie wypadł.
Ty, otwieraj to.
Ja to bym z Królewskiego to bym chętnie ogarnął trochę. Jak myślisz, tylko cyk i otwiera się, czy jest zaplombowane jakoś?
Otwiera się od razu, człowieku, takie wrota.
Yy, po, przez Poniatowo pojedziemy, bo tam są te wahadła i most zamknięty w Bieżuniu. Dobra, no to witamy się z państwem. Dzisiaj lecimy na zlot. Gang Repeciaków atakuje.
Ale dzisiaj ten, dzisiaj... W nie, nie, nie w komplecie.
No, Desto jest niestety dzisiaj yy, yy, menadżerem.
Nie ma, nie ma kocura dzisiaj.
Desto jest dzisiaj szpiegiem.
A to akurat w tym to jestem najlepszy.
Agent zero zero...
Nie, roli agenta to mi nie dawaj, byku, bo to...
Ale jesteś agent dziewięć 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 jeden. <laughs> Jest Łukasz. Jest Adrenalinę.
Ta.
Desto. Dany. Jaki masz pseudo? Aha, dobra.
Interkomu nie ma.
A, no tak. Michał C B R.
Nie ma.
I Venom G S X R.
<laughs> G S X R.
Venom G S X R. Massachusetts, Nowy Jork. A ja zapomniałem, że Gawron nie ma interkomu i tak mówię do niego, jaki masz pseudo? A on się na mnie spojrzał i przejechał i mówię, ale mnie opluł. <laughs> Śmiałem powiedzieć, dobra, nie musimy się znać. <laughs>
Ej, i tutaj w, prosto.
W lewo, w lewo, w lewo. Znaczy prosto, no.
W lewo. I chuj.
Wiadomo, o co chodzi, tak?
Ten Irokez to jak żagiel działa. Raz w jedną, raz w drugą mi głowę rzuca.
Tom Shelby yy, z, z, z Peaky Blinders. <laughs>
Ty, ale nie gadaj, bo Tommy miał dobrą, dobrą fryzurkę.
Ale miał na bok i mówię, że na jeden bok Tommy, a na drugi bok Adolf.
Peaky Blinders.
Dobry serial.
Dobry. Tak jak e, ten... Gang Repeciaków.
Jo. My jesteśmy Peaky Blinders z dwudziestego pierwszego wieku.
W tą stronę właśnie świat zmierza. Zobaczcie, co się stało od Peaky Blinders do dwudziestego pierwszego wieku z motocyklistami.
<laughs> Oni mieli, oni mieli te czapki, jak one się nazywały? Takie te, wiesz, te, takie dziadkowe trochę się mówi.
Tak. E, dziadkowe czapki?
Barety?
No, no tak to oni mieli takie.
A, chodzi ci o te orzechy takie.
Nie, w Peaky Blinders te czapki, co mieli na sobie, co nosili wszyscy. Rogatywki? Nie, to nie są rogatywki, zapomniałem. Ale Dany to ma kolce u góry. Ten Sonic to ma kolce?
Eee, chyba jo, nie wiem nawet.
Tylko jest jeden minus teraz, że... Jest jeden minus, że Dany ma cardo.
Nie będzie słychać mojego wydechu, nie?
Nie będzie słychać yy, tego, yy, gadki Drumina. Jedziemy sześćdziesiąt. Oooo! <laughs>
Pierdzi.
Nie mogłem z tych nagrań.
Fajne zakręty tu.
Zajebiste. Gdyby nie te dziury, to nawet można by dać dwa na dziesięć.
Nie, no tutaj dobry zakręt był.
Ej, tutaj po lewo desto, jak się prześpisz w nocy, to daję ci stówkę.
Tutaj?
No, w tym domu.
A co tu się dzieje?
Haha, spytaj się Łukasza.
Pytam się.
<laughs> Musisz się przespać.
Pewnie straszy, ojej.
All night, everybody sing. Ale bardzo dzisiaj beautiful day.
A dzisiaj sklepy pozamykane, niedziela, kurde. O, pan, widziałeś, jak pan ładnie bardzo jechał? Pod krawatem, na rowerku, kulturalnie, kulturka jest pięknie, a nie jakieś tam wydzi- wydziwienie.
Prosto jedziemy. A nie jakieś kurna.
A nie jakieś tam rurki.
Moto Addicts Army. O kurwa.
O.
Ale żółw ninja poszedł.
Repeta.
Ciekawe, jak nam się uda impreza w piątek.
Tam pogoda nie będzie miała dużo do, wiesz.
No nie. Ale ogłoszenie na początek będzie. Ja ogłoszę na początku, stanę na otwarciu i powiem: kto z***wał Wojtkoju paliwo z Kumara? Impreza będzie, ale rozje... <laughs> Ale densy będą. O, będzie ta tańcować?
Ja nie umiem, ale postaram się. Ba, machali nam.
Ta?
To ona była.
O.
Kto to wylukał, że ona?
Ja.
Adrena adrenalin?
Nie.
U, u.
Dany chyba. Dany, dany, dany tutaj jest taki obserwator.
Dany? Kurna. Danego, Danego nie poznaję jeszcze po głosie w cardo.
To dany.
Tak to by, tak to by było tak.
No jak?
No ja! <laughs>
To ja jeszcze ten interkom mam tamten, nie?
Nie, nie.
W razie, no, no, no. W razie, w razie jakby wam brakowało.
Tak, tak, mi brakuje. Generalnie na następne loty możesz założyć tamten.
A Jawora co dzisiaj nie ma?
Honda padła.
Co?
Honda padła.
A co się stało?
Yy, jechaliśmy w piątek i zgasła i koniec. I pompa paliwa prawdopodobnie.
O ja pierdzielę, a pompa paliwa to nie jest tania chyba.
O, nie. Na biednego nie trafiło.
Z tysiąc... Z tysiąc złotych pewnie.
Nie, pięć stów, oryginał, nie, zamiennik tańszy. Także nie tak źle.
Aha.
Jakaś ekipa. Leci.
O kurwa.
Jak wyjadą, a to z Rypina jadą.
Puszczamy?
Nie, dobra.
Puszczamy ich?
Dobra, lecimy. Ewa.
Wyprzedzam. A ciekawe, gdzie Drumin będzie czekał, słuchajcie. Może drynknę do niego, wiecie?
To dzwoń.
No, halo?
No siemanko, namierzasz nas?
Co?
Namierzasz nas?
E, ja nie rozumiem, co ty mówisz.
A, czy namierzam? Nie, ale właśnie e, dojechałem prawie do... No, jestem na tym Orlenie e, przed Żurominem.
A, zatrzymamy się zaraz, ty tankuj, a my się zaraz zatrzymamy, poczekamy na ciebie gdzieś w dogodnym miejscu.
Zamilcz.
A co miałem powiedzieć?
No coś chciałeś powiedzieć, bo ja słyszałem... Słuchaj, ja powiem ci tak, znam cię na tyle, że nawet wiem, jak łapiesz oddech, to już wiem, czy powiesz mi pocisk.
O, ogoliłeś się?
Tak, a to nie widziałeś, przecież widziałeś mnie.
A, to szkoda.
Chłop myślał, że się nie ogolę na taki materiał.
Ty jedna na milion.
Ile procent? Nie widzę.
Ktoś ma za głośno. Łukasz jeszcze włącza. Włącza.
Włącznikiem. Włącznikiem.
Ale ty poniżej pasa bijesz.
A jakbym cię tu trafił.
Dobra, nie wygłupiajcie się, zacznijcie się kopać po jajach.
Już masz? Włączasz? Włączasz?
Nie mam takiej sprawy jak wy.
<laughs> Dobra, nagrywa. Ej! Synchro!
O kur...
O, i dojechał do nas Drumin.
Dzień dobry.
To są punkty do zbijania.
Tak, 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 tak. Ale to tak stówką, nie?
O ku...
I mu musisz złapać głową. Nie. I...
<laughs>
A poczekaj chwilkę. Jedź równiutko, tylko nic nie rób. Nie, nie, jedź równiutko.
No.
Próbuję, czekaj. No. Nie ruszaj się. Dobra, już nic. Coś ci się ciągnęło z tyłu.
A, babie lato.
A, tak, tak, tak. Dobrze.
Ej, Niechłonin, Niechłonin. Ja tam na pewno... Michał, my tam nie byliśmy w tym Niechłoninie razem?
A my też, my też skręcamy?
E, ja nie byłem.
Nie wiem. Chyba nie.
Mi pokazuje, że można skręcić tu.
Czapkę mi zdejmuje.
Macie kaski pozapomi... pozapominane.
<laughs> Nie.
Pozapom... Pozapinane?
My, my mamy po, pozapamiętane.
Tak, tak.
<laughs> Niechłonin, dziewięć i sześć. W drogę!
A nie, tu... No i dziś to samo, nie? Tylko że już nie stał w poprzek asfaltu, tylko mi wyjechał nie patrząc się.
Ojej, ludzie to jeżdżą naprawdę, fajnie.
Ale to znaczy zdążył wyhamować w ostatnim momencie, tak wysunął się, nie?
Aha.
Przeprosił, wybaczyłem. Znajdźcie łaskę. <laughs>
Eee.
Pięknie w lustereczku to wygląda, jak tak z zakrętu się wysuwacie.
Cała zgraja bandytów.
Za Krusena. <laughs>
Ohohoho! To by były bardzo udane skoki. <laughs> Co odcinek, to na końcu byśmy kończyli go tak. <laughs> Trzymając za kraty. Ty, co to za polonez?
A co on ma na górze?
Głośnik chyba. Megafon. Może to milicja.
Myślałem, że z radiem na dachu jedzie i nie zauważył.
To jakiś głośnik, może reklamy mówi na mieście czy coś.
A może tak, może tak.
Albo po prostu do muzyki. Taka ostra j***a. Drumin?
Tak.
Czy ty masz przy sobie najlepsze szmaty może w kangurze czy w saszetce? O Jezu.
A masz mokrą też?
A, tak.
W prawo.
To zakręt.
Mam, mam.
Wyprzedzam.
Potem desto byś mi przekazał.
E, teraz prosto.
<laughs>
O kurde, to jednak nie była taka zła.
O!
Kurwa. Uciekła? Nie.
Nie, nie, nie.
Dzia.
Mój potwór chyba ma pełne oczy w muchach. Już wycieram. Ktoś potrzebuje szmatę?
No to daj mi teraz, podjadę.
Czekaj, bo akurat mi się rozbiła.
Ale dru Drumin, ale rozdanie miałeś, ty.
<laughs> A kto ma szmatę?
E,
Łukasz.
Jeszcze ludzie was Odebrać, czy potem na postoju odebrać?
Ja pierdolę.
Eee, na postoju?
Bo zaraz stajemy.
To na postoju pewnie już. Chłopaki mają, przekazują sobie pałeczkę.
<laughs>
Ten na końcu ma najgorzej.
Już taka złapana, taka cała czarna.
Taka kurwa.
O, tutaj fajne, tutaj fajne fotki są na tej ścianie, co mieliśmy.
Czarna jak smoła.
Już wiem, gdzie jesteśmy, dobra. Czyli to tu jest Niechłonin, okej. <laughs>
Czekaj. Złapię od ciebie.
Komuś?
Da. Dzięki.
Proszę bardzo.
Najlepsze szmaty w mieście. Po ile masz taką szmatkę, Drumin? Przedstaw, no jakąś reklamę zrób, dawaj.
Zjeżdżają pięknie.
Błoto. Yamaha dużo pali.
Nie na sprzedaż? O kurwa.
Widać, że na odpuście był Desto.
A.
Trzy liczę do czterech. Trzy, dwa, jeden.
O, to ambitnie.